Bo zaraz nasuwa się pytanie, czy wykorzystać oprogramowanie komercyjne, czy też pisać własne. Z jednej strony każdy serwer aplikacyjny dostarcza pewnych narzędzi monitorujących, ale są one dosyć niskiej jakości ze względów komercyjnych tak naprawdę. Z drugiej strony jest dość dużo na, narzędzi dużych firm typu Quest, typu B M C, które są bardzo drogie. Oczywiście monitorują to, co trzeba, ale są bardzo drogie, a nie bardzo jest co pośrodku wybrać, tak? Czyli w zasadzie jest taka, taki dylemat, czy kupić oprogramowanie komercyjne tak od razu i zacząć monitorować, czy też może spróbować napisać własne. Oczywiście zaletą komercyjnego jest to, że jest dostępne od ręki. Nie jest potrzebna zbyt duża wiedza, żeby jakoś ten monitoring przynajmniej rozpocząć, taki w miarę postępu się edukować. Natomiast no, niewątpliwą wadą jest cena. A to zostawmy już handlowcom. No i wadą też dosyć często jest to, że te rozwiązania nie są zbyt przyjazne, jeśli chodzi o ich rozszerzanie. Co jest zaletą oczywiście rozwiązań budowanych własnym sposobem. Zawsze istnieje jakaś specyficzna potrzeba, której, której oprogramowanie komercyjne nie będzie posiadało, bo to jest zbyt złożony temat. Zawsze nam coś tam nie pasuje, zazwyczaj zawsze chcemy jeszcze dodatkowy log albo, albo coś w tym rodzaju. Natomiast wadą rozwiązania własnego jest to, że trzeba je samemu wykonać, czyli poświęcić pieniądze, czas yy, i zdobyć wiedzę. Yy, wiedza oczywiście może być rozpatrywana w charakterze wady pozornej, dlatego że prawdę mówiąc przy monitorowaniu pracy serwerów, jeżeli nie mamy głębokiej wiedzy, no, pozwalającej gdyby oceniać pracę serwera, no, tak tą wiedzę, żeby analizować pracę serwera, musimy mieć, także jeżeli już ją mamy, to budowa powiedzmy takiego własnego rozwiązania nie jest zbyt problematyczna. Jak widać, wybór jest dosyć trudny między komercyjnym a własnym. Ja bym chciał przedstawić nasze podejście, czyli budowę własnego systemu monitoringu. No to właśnie z tego powodu, że zawsze jest jakaś specyficzna potrzeba. I teraz chciałbym Państwu przedstawić nasz system monitoringu. Wcześniej kilka cech, jaki taki system powinien posiadać. Dane dostępne w czasie rzeczywistym, ujęte oczywiście w cudzysłowie, bo to nie jest czas rzeczywisty, tylko chodzi o, o to, żeby te dane było odpowiednio szybko. Przy czym no, w systemie typu dziewięćdziesiąt dziewięć i dziewięć, no to jest powiedzmy minuta, żeby te czasy dane spłynęły z serwera, no w przypadku mniejszych aplikacji, znaczy, które nie, nie wymagają tak dużej dostępności, możemy sobie pozwolić, żeby to było powiedzmy pięć minut.
Niezbędne jest również szybkie opowiadanie o sytuacjach błędnych czy potencjalnie błędnych, tak żeby administratorzy tam, nie wiem, na S M S a, maila czy coś w tym, czy coś w tym guście dostali szybko informację, jeżeli jakiś wskaźnik wyjdzie poza ustalone, ustalone granice. Potrzebne jest także graficzne obrazowanie najwyż-, najważniejszych parametrów, tak jak Państwu na przykładach wcześniej pokazywałem. No człowiek jakoś lepiej jest dostosowany do analizy danych graficznych, potrafi to ująć, jakby kontekstowo umieć analizować, natomiast jeżeli widzi cały ekran, y, liczb, to jakoś to gorzej idzie. Tak jesteśmy skonstruowani, więc taki element jest niezbędny. Y, I potrzebujemy gromadzenia danych historycznych na temat praktycznie wszystkich wskaźników, które mamy możliwość monitorować. No to z powodu y, analizy postmortem, którą zazwyczaj musimy dokonywać, jak, jak, jak jest już po zawodach, tak mówiąc kolokwialnie trochę. Także to musimy, tak naprawdę nie wiemy, co nam będzie przydatne, żeby sprawdzić, co się wydarzyło. Także niestety musimy gromadzić wszystkie. No i oczywiście oprogramowanie to powinno jakoś w miarę łatwo dostosować się do, do naszych potrzeb zmieniających się. Może nie z godziny na godzinę, ale powiedzmy z dnia na dzień. I tutaj taka mała architekturka systemu monitoringu. Nie wiem, czy ja będę w stanie tutaj może stąd coś, coś pokazać. Oczywiście najpierw coś, co musimy monitorować, czyli jakaś, jakiś powiedzmy tutaj zestaw serwerów aplikacyjnych, akurat na dwóch maszynach fizycznych, y, zlokalizowany. W każdej maszynie fizycznej pracują po dwa serwery. Y, nad wszystkim czuwa, y, jakiś zarządca, no, też zlokalizowany na oddzielnej maszynie. Y, w każdy, i teraz wszystkie cztery serwery aplikacyjne powiedzmy, że są połączone w klaster, w którym są zdeployowane po dwie aplikacje. Oczywiście w ramach serwerów są te moduły statystyk, o których wcześniej mówiłem, czyli implementacja J dwa E Management, zarówno tu na tym poziomie poszczególnych serwerów, jak i jakiś Stats Manager czy podobne oprogramowanie dostępne w zarządcy. No i tutaj kawałek systemu monitorowania, czyli monitoring host. I jaki, jak my zbudowaliśmy taki system? Sercem tego systemu jest taki system monitorowania Nagios, może się Państwo z tym spotkali, to jest taki ogólne narzędzie w zasadzie zbudowane z myślą głównie o administratorach, o tych elementach hostingowych, czyli monitorowanie sieci, monitorowanie hostów, ale znakomicie się również nadaje do monitorowania innych, znaczy jakby do, jako szkielet do monitorowania innych elementów. W ramach tego, w ramach tego narzędzia jest jakaś konsola, a przede wszystkim jest jakieś narzędzie zbierania danych z różnych czujek pomiarowych, które gdzieś tam są porozmieszczane po, po serwerach. Yy, oczywiście jakaś konsola administracyjna, żeby użytkownik mógł, administrator mógł konfigurować i oglądać yy, pracę elementów monitorowanych. Yy, jakiś element, który nam wizualizuje. My akurat pisaliśmy własny element, yy, który pokazuje wykresy, no trochę podobne do tych, które, Państwu przedstawiałem. Elementem systemu Nagios, jakby to już wbudowanym, jest pewien podsystem powiadamiania o zdarzeniach. No i tutaj wszystkie dane gromadzą, gromadzą, gromadzą się w bazie danych. Czyli to, jak gdyby wzięliśmy z open source'a, Data Visualizer zbudowaliśmy sami, no i cała reszta już jest oprócz serwerów aplikacyjnych nasza. Yy, czyli tak, pierwsza sprawa to jest to, że monitorujemy za pomocą pewnych czujników na każdym serwerze fizycznym pamięć, procesor, mnóstwo innych, mnóstwo innych parametrów. Monitorujemy również odpowiedzi serwera za pomocą takiej prostej maszynki H T T P Request Monitor, tak to nazywamy, po prostu zwykłe zażądanie H T T P, yy, zapisujemy w logach, yy, jak to szybko się wykonało, yy, po czym Nagios za pomocą właśnie N R P, takich pluginów z logów to pobiera, czyli jest to odseparowane. Yy, no i najważniejsza część, która jakby zbiera najwięcej danych, jeśli chodzi o sam serwer aplikacyjny, czyli taka aplikacja Javowa J dwa E Server Monitor, która komunikuje się po J M X-ie z serwerem zarządzającym, który to z kolei pobiera statystyki działania z poszczególnych serwerów aplikacyjnych i to wszystko zapisywane jest w logach, następnie przez Nagiosa pobierane za pomocą pluginu N R P. No, do tego oczywiście niezbędny jest jakiś operator ludzki, zazwyczaj z terminalem, albo jakiś telefonik, powiedzmy, S M S-y i tak dalej. Yy, oczywiście operator może być automatyczny, tak? Czyli jeżeli przekraczają pewne wartości parametrów, możemy zdefiniować pewną akcję, która ma się zadziać w systemie. Nie polecam tego rozwiązania. Taka instalacja w rzeczywistości, która u nas pracuje, yy, monitoruje no, blisko setkę serwerów aplikacyjnych, zbierając tutaj na minutę około stu do dwustu tysięcy wartości różnych mo-, ele-, elementów monitorowanych i ma się i działa to całkiem, całkiem przyzwoicie. Oczywiście aplikacja musi być wielowątkowa, tak, bo tutaj w jednym wąteczku to by się nie dało tego zebrać, ale nie jest to jakiś problem, także zachęcam do tego, do tego typu eksperymentów. Sprawuje się to znakomicie już od, od ładnych kilku lat. No i koszt jest mniejszy niż rozwiązań komercyjnych, to wiadomo, że cena. Kilka zdań podsumowania. Jak z każdą, jak z każdą trudną rzeczą, najtrudniej jest zacząć, ale zachęcam Państwa, żeby może najpierw rozpocząć, jeżeli Państwo się z tym nie zetknęli, od y, użycia narzędzi, które są dostępne w serwerze. Potem spróbować może coś napisać swojego, podłączyć się za pomocą tego J M X-a, tak, tego J, J dwa E Management, zobaczyć. I potem, jak już znacie Państwo swoje wymagania i potrzeby, być może rozejrzeć się na rynku za czymś komercyjnym, co by się nadawało, yy, ewentualnie podjąć decyzję, że piszemy sami, tak? Jeśli chodzi o duże systemy, ja głównie zajmuję się dużymi systemami internetowymi, no to po prostu monitorowanie jest koniecznością. Tutaj już jakby nie możemy sobie pozwolić, żeby nie monitorować, bo to są, bo jakby nie monitorowanie to jest proszenie się o konkretne straty wymierne, finansowe. Jeśli chodzi o mo-, y, jeszcze jedna rzecz, monitorowanie serwera aplikacyjnego to jest zawsze część większej, większej całości, czyli zawsze musimy widzieć to, co się dzieje na zewnątrz, czyli nie tylko jeszcze samo środowisko pracy w sensie maszyny fizycznej, ale, y, również to, co dzieje się w serwerze H T T P, co dzieje się w bazie danych, to, co dzieje się na firewallach, switchach, i w całej tej okolicy tam naprawdę wiele się może wydarzyć, a konsekwencje są bardzo często zgoła nieoczekiwane w sensie wartości jakichś parametrów, które monitorujemy w samym serwerze. I na koniec wniosek taki dosyć mało oczywisty, który no, wynika z moich własnych doświadczeń. Monitorowanie jako sposób na podnoszenie kwalifikacji zawodowych. Z doświadczenia wiem, że osoby, które zajmują się tą problematyką, czyli i monitorowaniem, i analizowaniem pracy systemów, no, dużo szerzej rozumieją, potrafią zrozumieć budowę całego systemu informatycznego, nie tylko samego serwera, który monitorują, ale jakby widzą wszystko dosyć szeroko. Także zachęcam do, do zapoznania się z tą y, tematyką.